Gardzę frankowiczami. Często spotykam się z podobnymi opiniami. W pewnym momencie frankowicze przestali mówić o swoich kredytach w obawie przed atakami. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że ci ludzie nie mieli. Banki odmawiały udzielania kredytów hipotecznych w złotówkach, jednocześnie twierdząc, że klienci posiadają zdolność we franku szwajcarskim. Wizja utraty zadatku, mieszkania na stacji lub z rodziną powodowały, że ludzie podpisywali te umowy pseudowalutowe. Przecież banki to instytucje zaufania publicznego. Naturalne dla nas jest, że działają zgodnie z prawem. Dlaczego mielibyśmy im nie ufać? Skąd klienci mogli wiedzieć, że banki będą manipulować kursem franka według własnego uznania? Oczywiście banki przedstawiały porównanie kursu franka do złotówek oraz to, że kurs franka nigdy diametralnie nie wzrósł. Doradcy w bankach byli naciskani, aby sprzedawać kredyty hipoteczne w oparciu o kurs franka szwajcarskiego. Buntujących się karano brakiem premii lub zastraszano zwolnieniem. A góra cieszyła się wynikami. Na szczęście teraz to banki płacą za swoją chciwość. Ale niczego się nie nauczyły, co widać po nieuczciwych umowach kredytów gotówkowych. Nie zwlekaj, wyślij mi swoją umowę do bezpłatnej analizy i zobacz, ile możesz zyskać.